U nas w parafii wygląda to tak. Jest komitet organizacyjny, to są głównie młodzi ludzie. No i my, czyli komitet organizacyjny, dowiadujemy się na wszystkie możliwe sposoby, czyli przez internet, między sobą, od księdza i tak dalej. A potem ludzie z parafii dowiadują się też od księdza na ogłoszeniach, ewentualnie z gablotki.
Raduję się tym faktem, że u nas w dekanacie te przygotowania są na wysokim poziomie, że każdy, w każdej parafii udało się znaleźć komitet parafialny, który, który te Światowe Dni Młodzieży przygotowuje, że jest liczna grupa młodzieży, która wspólnie jeździ na rekolekcje, wspólnie się modli na różnych wydarzeniach, których nie brakuje. Więc jest to niesamowite doświadczenie wiary nie tylko dla nich samych, ale dla nas kapłanów i swoją obecnością chcemy im w tym wydarzeniu pomagać. Więc y, trzeba nam, abyśmy każdego dnia właśnie dobrze mówili o Światowych Dniach Młodzieży, y, abyśmy właśnie te Światowe Dni Młodzieży promowali, ale przede wszystkim abyśmy je dobrze przygotowali, dlatego, y, dlatego właśnie gromadzimy się dzisiaj również y, po to, aby się modlić drogą krzyżową y, i przeżywać spotkanie z Jezusem Chrystusem właśnie tam, gdzie, gdzie On oddał swoje życie za nas. Więc wystarczy, potrzeba tylko wyrazić wdzięczność tej młodzieży, która się zaangażowała, i zaprosić tych, którzy jeszcze nie odkryli tego powołania i tego głosu Jezusa Chrystusa, aby usłyszeli, że każdy może właśnie dla tego dzieła coś wielkiego zrobić, a święty Jan Paweł drugi na pewno wszystkim nam pobłogosławi. Amen. Niech iskra miłosiernej miłości, którą w nas zapaliłeś, stanie się ogniem przemieniającym ludzkie serca i odnawiającym oblicze ziemi. Amen. Mario Matko Miłosierdzia, Święty Janie Pawle drugi, Święta Siostro Faustyno. Powstaje rzeczywiście strona, strona poświęcona wszystkim parafiom.
Strona taka typowo informacyjna, no myślę, że jest bardzo potrzebna, ponieważ, ponieważ w parafiach bardzo wiele się dzieje, w naszych parafiach, od tych najmniejszych, gdzie, gdzie mieszka niecałe tysiąc mieszkańców, a po, aż po te wielkie, po dwadzieścia parę tysięcy. Dlatego ta, ta, jakby ta strona zbierze wszystko te wydarzenia i pokaże moc i siłę tego wydarzenia, które przed nami, ale moc i siłę tego, co już zostało zrobione. Bo gdzieś nam się to na razie rozchodzi, nikt nie zauważa tego wielkiego może entuzjazmu młodych, wręcz jest wielu takich malkontentów, którzy tylko narzekają, nawet dzielą się tym czasem w prasie, a tutaj właśnie ta strona myślę, że pokaże właśnie tą moc i siłę, którą młodzież wlewa w te przygotowania do Światowych Dni Młodzieży. No i może zmobilizuje tych, którzy jeszcze nie odkryli tego, że trzeba się powoli do tych dni dobrze przygotować.